Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy, sorry za mikrofon, zagrajmy w e, trzecia era Total War. W tym odcinku, tak jak zapowiadałem, będziemy starali się e, to zająć. Wtedy tram, tam, tam, tam. Tutaj chyba jakieś miasto. Nie, nie ma miasta. Będziemy chcieli zająć Gram i to miasto, Litas, a później będziemy myśleć, e, co dalej. Chwilowo tutaj porekrutuję. Mhm, dobra, to tyle. I tak, udało nam się zająć Romen, to świetnie. Będziemy starali się tak, że... Ulala, ładnie. Tu też nie będziemy dalej chyba mm, zaprowadzali naszych sił. Poczekamy na ludzi z Dale, którzy postarają nam się tam pomóc. Ogólnie niedługo połączymy nasze rejony i stworzymy naprawdę wielkie królestwo. I ogólnie będzie świetnie. No, długo te tury teraz idą jakoś. Ruchy. Ogólnie Run w wojnie z krasnoludami dostaje niezłe baty. Nie wiem, jak to działa. O, spadek klatek? Dobra. Nie, nie chcę go. Uuu, dobre wieści. Naprawdę dobre. Brzmią one tak. Gloin. Tak. Gloin odnalazł jedyny pierścień. <laughs> Świetnie. Pozbądźmy się go. Żeby mnie tu nie irytował. Dla pewności wezmę normalną bitwę. Dla pewności, że go rozwalimy. Bo on jest tylko problemem, to jest generał tak jakby fabularny Władcy Pierścieni. Jego śmierć będzie bardzo korzystna dla nas. Ty tu, ty tu. Dobra, gdzie on idzie? On idzie tutaj. Naprzód.
Nie będzie uciekał, na pewno nie ucieknie poza mapę, on się gdzieś ukryje. Mam na myśli stanie i będzie czekał w jakimś miejscu. Gratuluję, Gloinie. Tym samym aktywowałeś cholernie ciężką misję, którą będę starał się jednak wypełnić. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, Gloin tutaj mógłby pierwszy atakować. Chodzi o doświadczenie dla niego, które chciałbym zdobyć do ataku. No i wy także. Oj, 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 oj. Zamykamy go. O, zbugowali się. No tak, to są błędy gry. Oni też się zbugowali. No tak to już tutaj bywa w tym Medievalu dwójce. Dwójka jest y, strasznie zabugowany. Dobra, wykończyć go. On tam gdzieś w środku. On gdzieś w środku tu się bije. Chyba tutaj gdzieś. Kontynuować, oczywiście. Nie brać jeńców. Goddammit, ucieka. Łapać go. <laughs> No nie, nie dogonimy go, naprawdę. On jako jedyny da radę uciec. Nie mogę w to uwierzyć. Ale jak on w ogóle zdołał? Eee. God damn it. No. <laughs> Wow, nawet dwóch tam było. O, rany. Nie zabiłem go. Brak konicy boli u krasnoludów. Ale nadrabiałem swoją cholerną siłą. Execute. No tak, zdołał uciec. The fuck? Zabrali mi pierścień. Kurna. Ale żal.
To kurna niemożliwe. Chyba że ten logbook mi zabrał w bitwie, ale to naprawdę niemożliwe. Kurna! Zdenerwowałem się tylko. Najpierw się zdenerwowałem misją, która byłaby ciężka, bo byśmy musieli iść tutaj. Naprawdę niemożliwe w tym momencie, abym tak daleko zaszedł. pięć procent powinien dać radę, no oczywiście, spójrzmy. No. I się speszył chłopak. Spanikował. Ale chyba ucieknie. Mhm. Uciekł. <laughs> Fajny obrazek. Dobra, kolejna tura. Da fuck. Zdobyłem pierścień, straciłem pierścień, trollolo. Gloin, ojciec Gimliego, tutaj się długo nie pocieszył zdobyciem pierścienia. Niestety. Więc y, znów skupiamy się tylko na wojnie z orkami, z Gundabad. Gundabad się nieźle rozrośli, ale powoli odczuwają tą swoją ekspansję agresywną. Nie skupili się na obronie własnych rejonów, a góry mgliste jakoś nie są chętne im pomagać. No i niedługo Gundabad zostanie w ogóle wyparte, nawet pokonane, można powiedzieć. No, za jakąś jedną turę dojdą. <laughs> Dobra, powrót do Kerndum. To jest y, priorytet. Kopalnie nie, one są zbyt mało warte. Nie mogę oblegać? O, to będzie problemik. Będzie problematyczne. Spójrzmy, jak to będzie wyglądało. Ale może mi się nie uda dojść. W sumie są kawał drogi ode mnie. Mam tylko jedne obawy. Jeśli utraciłem pierścień, a możliwe, że go zdobył Logbook, mógł mi go wykraść, chociaż y, nie wiem jak, jak on by mógł ukraść mi ten pierścień. Może dlatego się wyślizgnął jakoś. To będziemy mieli wielki problem, ponieważ nie chcemy dopuścić do przebudzenia Saurona.
Jeśli Sauron będzie przebudzony, to... Jakby wam to powiedzieć... Hmm, naprawdę byśmy potrzebowali ostatniego sojuszu, ale drugiego ostatniego sojuszu, jeśli wiecie, o co chodzi. Ogólnie chodzi o to, że kiedy był kiedyś Sauron przebudzony, to właśnie ludzie i elfy połączyli swoje siły, zebrali największą armię, jaką mieli i wyruszyli na wojnę z Sauronem i jego siłami. Tam brał udział, yy, udział w bitwie Elrond, czyli ten wysoki elf. Co tu możemy budować? Mhm. Mhm. Spoko. Tam brał udział w bitwie Elrond. Później po zdobyciu pierścienia był nim człowiek już... Kurde, zapom- zapomniałem, kto zdobył ten pierścień po wojnie. No to właśnie tam zaczął mu odbijać. Gdzieś tam poleciał. Dobra, musimy tutaj hmm, budować. Chyba utracił ten pierścień, później go odnalazł y, ten Smigol Gollum, czy jak go tam wolicie nazywać. I wtedy pojawił się Bi- Bilbo Baggins, który wykradł mu ten pierścień, on tam rozpaczał. I tak dalej, i tak dalej. Hmm. Ty kolejny ninja siedzi. Roman tutaj ładnie się rozwija w handlu. Kugawo to zupełnie prawie niebronione. Hmm, tutaj mogę coś wybudować fajnego. Tylko to mogę, no niech będzie. Erebor. Tutaj by się coś przydało. Niech będzie. Dobra. Pozostaje nam y, zająć to tutaj miasto. O, oto i ono. Oraz Gram. Będzie problem lekki z tym. Ale powinno mi się udać. Nie, the fuck, co ja zrobiłem? O. Naprawdę takie błędy. A ja się miałem za dobrego gracza. <laughs> Rany. Chciałem go wysłać do walki z tymi orkami tam na południu, obok mojego miasta, które ten oddział tutaj stoi, widzicie pewnie go. Na pewno go widzicie, stoi obok miasta. Chciałem go zaatakować, a wysłałem ich. A, nie, dobrze kliknąłem. Oni po prostu są oddzieleni chyba jakąś rzeką i nie mogą przejść. Nie wiem. Nie, nie ma nic takiego. Ha, zwycięstwo. Wybić ich. To są plugastwa. Bombur.
Hmm. Tutaj są ci rozwaleni. A tutaj mamy nasze gram, do którego będziemy niedługo wysyłać siły. Właściwie to teraz. Wysilamy siły, postaramy się zająć gram. Miejmy nadzieję, że się uda. Gloin jest doświadczonym generałem, powinien zdołać tutaj wygrać tą bitwę. No ale kto wie, to są krasnoludy. Jest ich dosyć mało w porównaniu do orków. Orkowie mało wykorzystują właśnie ten potencjał y, liczebnościowy. Oni powinni z każdej flanki w ogóle zakryć moje siły. Wow! Z każdej flanki powinni kryć. Uuu, wow. Ale to są same jednostki piechoty. Nie, ja się nie zgadzam, bo ta bitwa na pewno tak się nie zakończy. Na pewno nie tak. Komputer tutaj chyba zgłupiał, że dał im zwycięstwo w takiej bitwie. W bitwie, w której mm, liczebność ich armii do mojej wynosi jeden do dwóch. Jak pamiętacie, ja wygrywałem w bitwach jeden do trzech. Dlatego powinno mi tutaj o wiele, wiele, wiele łatwiej pójść. Krasnoludy mają tutaj właśnie tą umiejętność do walki wręcz w sojuszu z elfami naprawdę, naprawdę są prawie że niepokonani. Ewentualnie wsparcie konnicy z Gondoru, yy, Rohanu to już zupełna miazga dla przeciwnika. Dobra, jesteśmy gotowi. Zapraszam. Na pewno poczekają na te swoje posiłki, nawet po nich tam mogą pójść. Jak widzicie, idą chyba. Nie, zatrzymali się. To oni mnie atakują, dlatego będą musieli w końcu podejść. Mhm. To jest moje takie optymalne ustawienie na przeciwnika, który ma przewagę i po prostu mógłby mnie obkrążać. To jest taka optymalna formacja, jeśli mamy też mało, małą armię. Ponieważ jeśli tak jak oni zbierają się w kupie, to możecie wtedy ewentualnie tak tutaj zagrać. Wasze jednostki przejdą.
Dobra, zaprezentuję to. <laughs> I jeśli będą chcieli atakować środkiem, macie tutaj oddział, stawiacie no albo halabardzistów, albo jakiś silny oddział ciężkiej piechoty. Na flankach mogą być lżejsze jednostki i one wtedy będą nacierać z flanek. Przeciwnik prawie bez szans. Mówię prawie, bo on może tutaj jednostki konne wysłać lub co innego. A do tego macie wsparcie tutaj z tyłu i kolejne wsparcie w postaci generała jeszcze dalej. Lub y, jeśli chcecie bardziej defensywnie, to takich ustawiacie. Wtedy macie dwa oddziały do wsparcia po dwóch flankach, ewentualnie jeszcze dalej możecie ich tutaj ustawiać. No i to tyle, co chciałem wam powiedzieć. Dobra, zróbmy z nich grupę. Widać, że komputer głupieje, on czasami tak ma, no to są błędy tej gry. Będziemy podchodzić. Oni nie mają tutaj jednostek łuczników, dlatego powinni mieć olbrzymi problem. Mają za to halabardzistów, którzy w ogóle się nie sprawdzą. Halabardziści, jak wiadomo, trzymają piechotę na dystans, przynajmniej się starają trzymać na dystans piechotę przeciwnika. Ale z ciężką piechotą są praktycznie bez szans. Stawmy się tutaj na górce. Dobra. Hop siup. Będą podchodzić, tak. No i tak jak mówiłem, robicie tak, jeśli macie przewagę i to taką, że wasza piechota jest niesamowicie silna. Teraz oni raz, dwa tutaj przejdą do swoich pozycji. Zdecydowali mi się tak zaatakować. Też tak można. Ale są i tak atakowani z każdej strony. Jak widzicie. Generał tam zaraz mu umrze. W bitwie gloin tutaj zachęci do dalszej walki. Sprawdźmy, jak to się prezentuje. Widzicie, czerwone kropki. Coraz mniej. Coraz mniej tych czerwonych kropek. Do tego im generał umarł. To koniec y, pierwszego, pierwszej fali atakujących. Spokojnie.
Dobra, odwołajmy tą grupę, bo oni są y, niezbyt dobrze ustawieni. Wracajcie tak, jak to miało wyglądać, czyli tak, mm, tak i tak. Dajmy im trochę czasu na rozstawienie się. Dobra, prowizoryczne ustawienie się. To miało tak wyglądać. Generała starajcie się jak najmniej manewrować. To jest w ogóle porada dla początkujących, bo lepsi gracze w Total War, za którego się mam, <laughs> mogą tutaj manewrować generałem. Oni będą potrafili, jeśli są przekonani, że bitwa nie jest do wygrania, będą potrafili tym generałem zdziałać naprawdę wielkie straty. Idźcie do lasu. Oni chyba sami podejdą. Tam w ogóle się ukrywają gdzieś w lasach. Dziwny ten komputer. Dziwnie prowadzi tą bitwę. Dobra. Nie, ten yy, normalny czas. I teraz będziemy musieli wykorzystać właśnie te dwie flanki oraz Gloina, który tam podejdzie bliżej trochę. Gloin jest ewentualnością. O, spanikowali. Ups, obkrążyli ich tam trochę. Dobra, ci tutaj zaraz y, także spanikują. Krasnoludzi są po prostu silni. I to bardzo. Oddalmy, oddalmy mapę. I sam Gloin tutaj pobiegnie. Zgaduję, że się nawet tam nie wbije do tej bitwy. O, generał im umarł. Zgaduję, że nawet w tej bitwie nie weźmie zbytnio udziału. Ale nigdy nie wiadomo. O, bo mogą na przykład z taką kontrą nam wyjść. Kończymy. stu dwudziestu sześciu, jak widzieliście, naprawdę małe straty. Rekordowo małe.
Dobra bitwa i heroiczne zwycięstwo. Powinni postawić pomnik na tym miejscu. Okup. Nie, to są orkowie. Okup nie jest tutaj na miejscu. W ogóle się nie przyda w ogóle okup. Mam dobry dochód, który mi tutaj pozwala trochę szastać pieniędzmi. O, do tego z samego ataku uzyskałem fundusze. Połączmy. Mamy ładną armię i tak możemy tu oblegać. Chociaż ta ich liczebność trochę mnie tutaj niepokoi. Ewentualnie ty tam dołącz. Tutaj jeden oddział, bo nie mają jak się przedostać, bo musieli iść albo górą, albo Gundabadem, bo musieli się przedostać. Czyli tak czy inaczej małe szanse. Yy, mój szpieg, chciałbym ciebie, no właśnie. O, mają tutaj zaznaczone, jak pokonaliśmy armię Gundabad w niesamowitej bitwie. Uwielbiam krasnoludów ogólnie, yy, w fantasy. Lubię krasnoludy. W Wiedźminie lubiłem krasnoludów. Mieli nawet te swoje tekściory. Tutaj nie powiem jakie. Niach, niach, niach. Yy, halabardziści, ci z toporami, ta. Nie no, yy, podobał mi się tekst w Wiedźminie, jak jeden z krasnoludów powiedział, że oni mieli piorun ochrony w-, jeszcze jak ludzie modlili się do świętych obrazków. <laughs> Fajnie to zabrzmiało. Oblegamy Gram. Z Gram mogą wyjść y, siły naprzeciw nam, mogą tutaj nie, y, niesamowicie wykorzystać ten swój potencjał liczbowy jednostek, bo mają nad nami przewagę. Uhuhu. Ładnie. Wow. Posiłki. Mhm. Tak chcą się bawić. Wow, mają dwutysięczną armię. Mhm. Tak, wzięli jakieś garstki, które się pamiętały i zrobili z nich niezłą armię. Wow. Dobra. Zaakceptuję, żeby nie było. Jestem dobrym władcą.
Bardziej przydadzą się posiłki na ten Gundabad. Dwie tury jeszcze, dobra. Oni tutaj stoją. Czyste zwycięstwo. Świetnie. Oni uciekli do Gram, zapewne. Dobre doświadczenie tutaj zbierają. Mhm, to są słabe jednostki dosyć. Jednakże jest ich wielu. Chwilowo zaczekamy. Jeszcze jedną turę. To będzie trochę krótszy odcinek ze względu na to, że po prostu mi się nie chce, a nie będę nagrywał na siłę. Mam nadzieję, że tutaj ludzie z Eriadoru jakoś ogarniają. Oraz, że Dale tutaj ładnie ciśnie run. Po tym jak <laughs> zająłem y, Kugawot oraz y, to kolejne ich miasto, Romen. Atakują. Hmm, ciekawe. <laughs> Bo zwyciężyłem. Execute. Nie brać jeńców. Nieźle mi poszło, ale tutaj nie damy chyba rady. Chociaż sprawdźmy. Nie, dziewięć do dwudziestu. No właśnie. Nie da rady. Wczytajmy i ten. I po prostu wyślijmy nasze jednostki na odwrót. Chwilowo. Do Kermdum, tam porekrutujemy armię i wrócimy silniejsi. Odwrót. Gloinie, wiem jak ty się rwiesz do bitki, ale niestety to nie jest tak jak z Eriadorem, że biorę Aragorna i Gandalfa i po prostu jadę konnicą y, gdzie się da. Mhm. Nie zgadzam się, nie chcę tutaj pojedynczej zapłaty, wolę mieć stały dochód na wysokim poziomie, tak jak teraz. Bo właśnie to jest tak, że możemy tam zaakceptować i wtedy dostaniemy siedem i pół tysiąca, ale będziemy mieli o wiele mniejszy dochód na turę. Kiblidum. Kiblidum. Kibil, no właśnie, kibil. Ciągle gadam kiblidum. Dziwne. Zbyt daleko mamy ten zamek, żeby wysłać posiłki do tego na flankę zachodnią, niestety. A przydałoby się.
O, kusznicy, najlepsza jednostka y, łucznicza, że tak powiem. Ponieważ krasnoludy nie mają łuczników, mają mm, miotaczy toporów oraz kuszników ciężko zbrojnych. Jak tutaj wygląda sytuacja? Uuu, Mordor, Mordor. Hara, uuu. Ulala. <laughs> Nieźle obrywają. O, Minas Tirith tu padło. O, wow. Ale, ale Gondor upadł. A jeszcze kiedyś tutaj byli. Tutaj tak. Byli dumni z siebie i swoich podbojów, a teraz są żerani od środka tak samo jak Rohan. Rohan także nie ogarnia. Eriador nie zdał tutaj podbić rejonów, ale dalej próbują. Wysokie elfy zbytnio szans nie mają w takiej liczebności, chociaż cuda się zdarzają. Nie wypowiadają mi wojny, bo to by było głupie po prostu. Góry mgliste także są wielkie i silne. Wow. Wow. Ale ten... Leśne elfy mogą niedługo się pożegnać ze swoimi rejonami. Tak Dale, Dale oddaje także rejony. Zło wygrywa. Niedobrze. Bo zbytnio nie mam na to wpływu. Ale co tu dużo mówić, ja zasejwuję i z wami się tutaj pożegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!